Prażę się w słońcu gałgan stary, leżę, wyciągam się i ziewam. Stary ja jestem, ale jary. Jak tęgi łyk pociągnę z czary, to śpiewam. Słońce mi grzeje stare gnaty i mądry siwy łeb kudłaty, a w mądrym łbie jak wiosną las szumi i szumi mędrsze wino, a wieczne myśli płyną, płyną jak czas. Czego się gapisz, Cyrbeusie, co myślisz? Leży stary kiep, już do gadania słów mu brak, już się wygadał, a tak, tak, idź, piecz swój chleb. Z zaułka śmieją się uczniowie, że się mistrzowi kręci w głowie, że się Sokrates spił. Idź, Cerbeusie, uczniom powiedz, że już trafiłem w samo sedno, że cnotą jest zlizywać pył z ateńskich ulic. Lub im powiedz, że cnotą jest w pęcherze dąć, że cnotą jest lać wodę w dzbany albo wylewać. Wszystko jedno. A jeśli chcesz, to przy mnie siądź. Nie piecz swych bułek i rogali. Będziemy sobie popijali. No, trąć się ze mną, trąć. Cóż ci to, przykro, Cyrbeusie, że mi się język trochę plącze, że się tak śmieję, Cyrbeinku, że w biały dzień w Atenach w rynku jak żebrak leżę, wino sączę? Mędrcowi mówisz nie przystoi, gdy złym przykładem uczniom świeci, że stary broi jak dzieci, że tłumu uczni nie gromadzę, że drogi prawd im nie wskazuję, nie radzę, nie filozofuję. A tak, tak. Zło, dobro, prawda, ludzie, bogi, cnota i wieczność, czyn i słowo i od początku znów na nowo, bogi i ludzie, dobro, zło, Rzeczpospolita, słowa, czyny, piękno, to, tamto, znowu to, mój drogi, kpiny. Słyszeliście od Herifona, żem jest najmędrszy, tak odrzekła wyrocznia w całej Grecji czczona, blask chwały czoło moje zdobi. Więc patrzcie, co najmędrszy robi. O! Bo cóż jest słowem, a co czynem, bo cóż jest dobro, a co zło, kiedym się złotym upił winem, a mam kosmatą głowę psa i w głowie zamęt obłąkańczy. Wypatrzcie, jak filozof tańczy! I hopsasa, i hopsasa, i hopsa, hopsa, hopsasa. Wypatrzcie, jak najmędrszy tańczy, jak mu skaczą stare nogi. Zło i dobro, ludzie, bogi, cnota, prawda, wieczna mojra, hopsa, hopsa, idzie ojra, raz na prawo, hopsasa, raz na lewo, hopsasa, rypcium, pypcium, chodź ksantypciu, a muzyka gra.
Chodź tu także, Cyrbeinku, wokoluśko, tak po rynku, mędrzec tańczy, dalej z drogi, cnota, prawda, piękno, bogi. Patrzcie ludzie, patrzcie gapie, od Ksantypci wały złapię, że tak we mnie wszystko drga, a ja sobie hopsa sa, tak bez końca, tak do śmierci, niech się jasno niebo wierci, tak do góry, a tu kopsa i znów boczkiem, hopsa, hopsa, nie żałować starych nóg. Niech się cieszy wielki Bóg, że Sokrates prawdę zna, że już wie, że wszystko ma, że już poszedł hen za kraniec. On najmędrszy, on wybraniec, gałgan z brzydką mordą psa, poznał taniec, poznał taniec. Hopsa, hopsa, hopsa sa.